Są dwie opcje, no. Gdzieś też im wpadało i to też nie było jakieś tam łatwe i każdy rzut nie był otwarty, ale też nam gdzieś zabrakło tej takiej agresywności na piłce, którą mieliśmy w drugiej połowie i to był drugi czynnik, który wpłynął na ten rezultat, a trzecim była po prostu taki, za bardzo byliśmy spięci w tej pierwszej połowie. Wiem, że bardzo chcieliśmy wygrać ten mecz i chłopaki naprawdę zostawili kawał zdrowia, ale no, tym razem się nie udało.
W pierwszej połowie zagraliśmy na bardzo wysokiej skuteczności. W trzeciej kwarcie mieliśmy, można powiedzieć, troszeczkę przestój. Trefl świetnie zagrał w defensywie, byli bardziej agresywni i gdzieś ta nasza gra, można powiedzieć, nie układała się tak, jakbyśmy chcieli, ale cieszę się, że rozsądek w czwartej kwarcie i dowieźliśmy zwycięstwo spokojnie do końca.
Dobrze wszedł w drugiej połowie w mecz Łukasz, Carlos i gdzieś to napędziło drużynę, że doprowadziliśmy do tego gdzieś tam stanu remisowego, czy tam minus 2 punkty. No a później zadecydowały detale, tak? Jedna strata, jedno gdzieś tam niepodanie piłki, jakiś faul umyślny. No, to jest koszykówka, no. Gra błędów, no my popełniliśmy w tych kluczowych momentach więcej błędów niż drużyna przeciwna.
Cieszymy się, że wielu kibiców z Gdyni było dzisiaj na derbach. Myślę, że bardzo fajne derby dla kibiców.
Takie mecze warto pokazywać w telewizji, warto takie mecze grać. One pokazują ciekawą, dobrą koszykówkę i myślę, że dzisiaj taka koszykówka była i oby tych kibiców na takich meczach, nie tylko derbowych, tylko na naszych było więcej.